Tak, witajcie z powrotem. Mm, doszedłem do tego momentu, który schrzaniłem, bo chcę pogadać z tym gościem. Proszę bardzo. I mogę Hardas użyć. On na nas mimo wszystko nie wpuści, ale e, może nam dać małą zabawkę. I jestem zadowolony. Zainteresowany znaczy się. Tak, I called her Mississippi Mule. Cause kicks like one red pasta. She was my go-to girl. You can have her as long as you promise to put her to good use. Obiecujemy i dostajemy Mississippi Mule. Great, here you go. Dobra, dobra. Zapytajmy o drzwi. <clears throat> Keep me making treats like... Uh, dobra, czyli żegnamy się. Tak, i chcę wam pokazać, co żeśmy otrzymali. Mm, otrzymaliśmy to. Wygląda dziwnie, ale mam nadzieję, że będzie naprawdę skutecznym narzędziem w rękach kogo? Johnny'ego Bravo, ponieważ dałem mu... Co mu dałem? E, ability do używania e, shotgunów prawdopodobnie. Sprawdzę to jeszcze. Handguns i shotguns. Dokładnie. Więc pistolet przekażę w tym momencie prawdopodobnie Marga... człowiekowi od gadki, czyli Markowi, razem z kilkoma nabojami. Okej. Jeszcze tylko sprawdzę, czy Marek przypadkiem nie jest zbyt dobry w właśnie Blade Weapons. Magik. Magik jest kiepski we wszystkim, widzę, więc... <clears throat> A więc zmiana planów. Pistolet i naboje. dwadzieścia cztery sztuki. Okej. Idzie do magika. Magik weźmie ten rewolwer w swoje łapki. I jesteśmy zadowoleni w tym momencie. Gdzie jest magik? F cztery. A czemu ty masz Fists Magik? A nie, bo to był... To był nasz... To jest magik. I zmienimy mu od razu na pistolet. Przeładujemy. Zdecydowanie przeładujemy. X, kolego. Zmień na tego Shotiego. Co ty, nie masz Shotiego w łapach? A, ty nie masz Shotiego w łapach. Mississippi. Pięknie.
Pięknie, pięknie. Ma tylko... Hmm. No właśnie, i bronie mają różne rodzaje, ym, moż-, różne możliwo-, możliwości strzelania. Na przykład strze-, wystrzeli dwa pociski naraz lub pojedynczo. E, rewolwer nie ma takiej możliwości, sniping weapon też nie ma takiej możliwości. A P sześć, o cholera. Dużo. No nic. E, w takim razie jeszcze raz użyjemy tej zdolności odkrywania terenu i badamy. Idziemy po drugiego, następnego członka ekipy. O, pięknie, odkryliśmy coś. I teraz dzięki zdolności łopata odkopiemy coś. Zróbmy to. I jak widzicie, zajmuje to troszkę czasu. I znaleźliśmy Bloodpack. Take all. Fantastycznie. Jesteśmy super, oj, nie w tą stronę jak zwykle, zadowoleni. Tak, tu wychodzimy na mapkę świata już, co widać. Ale, tak jak powiedziałem, chciałem się udać po następnego członka drużyny. Coś się wydarzyło. Aha, cztery punkty. Piątka. Kopiemy. <clears throat> Johnny Bravo zajmuje się takimi rzeczami. No niesamowite. Znowu Bloodpack. Take all. Tak. Tu jeszcze jest jedna rzecz. Pięć. Odkop. I tu jest nasz członek drużyny. Prawdopodobnie. Zaraz zobaczymy. O, ammo do... O, do snajperki. Świetnie. Więc tak, ammo do snajperki leci do naszego oczka. Ok, pięć sztuk. Jeden bloodpack leci do naszego medyka. To jest chyba nasz medyk. Ok. Dwa bloodpacki mamy. Bardzo bym nie chciał stracić. W sumie nie chciałbym stracić. Dobra, ochrzanić to. Olać. Zostajemy przy tym ustawieniu. Sprawdzę, czy na pewno trzydzieści zero sześć. Dokładnie. Mamy już trochę więcej ammo do naszej snajpery. Nic więcej tu się chyba nie kryje. Więc gadamy z naszą tutaj a tall looking redhead with decades of sun and wind and hard living etched into her angular face and sobbing in the... Czyli szlocha, szlocha w cieniu. Ym, widzieliśmy ją na przyjęciu pożegnalnym Ace'a. Slay, sleeve, sleeves.
Aha, czyli ma rękawy zawinięte i widać e, tatuaże. Same czaszki. Dobra, nieważne. Coś... A, jest spośród czaszek i płomieni jest serce. I na nim jest Ace, czyli to imię faceta, którego żegnaliśmy. I zaczyna płakać. Eee, zła, załamana z powodu Ace'a, jestem Angie. Wy dzieciaki musicie być e, rekrutami Vargasa. Babies. Co? Babies? Fuck off, bitch. Tak, ale jesteście. E, przypominacie mi nas. Jakąś inną czwórkę. Snake'a, Razora, Thrashera i Angie. Christ, sorry, nie, słuchajcie mnie. Okej. Spytajmy o Thrashera w takim razie. Może coś się dowiemy ciekawego. Cochise walczył z robotami. I nie mógł więcej iść na patrole. Yy... Czym była baza Cochise? Był tam szalony... No właśnie, był tam szalony komputer, który postanowił yy, zabić pip ludzi. Wtedy to stał się kapitanem śmiercią. Hmm. Komputer? Tak. Chciał zabić całą planetę. Miło. Um, aha, zniknął. Zniknął i albo jest martwy, albo jest AWOL. Nie wiem, co to znaczy, albo dołączył do Skorpionów w jakiejś innej frakcji. Zaraz się pewnie dowiemy. No, tacy złodziejaszkowie. You weren't briefed those fucks during your training? A, nie słyszeliśmy o nich podczas treningu. Oni się wynieśli z więzienia, yy, z cytadeli, a tam się wynieśli Skorpionsi. I teraz... A, że niby...
Aha, nazywa... Byli tylko bandytami, ale lepiej zorganizowanymi. Nazywali się... E, nazywali się milicją, próbowali się tak zachowywać jak rangersi. They shake down all their towns from... A, tylko o kasę im chodzi. No, no to wiadomo, że bandyci. Eastern Arizona. Basically everything between the prison and the radiation cloud to the east. Aha, czyli wszystko pomiędzy więzieniem i chmurą radiacyjną. Few small towns with the scorpions claim. Aha, czyli małe, kilka małych miast, które skorpionsi nazywają swoim terytorium. Wcześniej rangersi tam patrole mieli i znamy te miejsca dosyć dobrze, ale wiele znaliśmy. Ale mogło się wiele zmienić za piętnaście lat. piętnaście? Kto wie. Może to teraz wszystko wygląda pięknie i ładnie. I dowiedzmy się o tej radiacji. Skraj mapy, dzieciaczki. Wielkie, gorące przestrzenie. Dobra. There are permanent hotspots on every side of... No, no, no. I nagle myśleli, że są mm, puste i nagle słyszeli stamtąd jakiś nada sygnał. Może jest tam więcej ludzi. Może... No, może wszystko jest w porządku tam. <clears throat> yy, tak. Ace puszczał jej kawałki tych nagrań. Moje włosy stawały dęba. Jakiś facet mówił, że o zamianie ludzi w maszyny, albo maszyn w ludzi. Coś w tym stylu. I zaczął mówić o Rangersach. Że oni są powodem problemów, wszystkich problemów w świecie. I że trzeba ich zniszczyć. Kto, kim on jest? Gdzie on jest? I dlaczego ma coś przeciw nam? Dobra, dowiedzmy się coś o Snake'u, bo historia rozwinęła się na bok, ale była ciekawa, szczerze mówiąc. Snake. Mm. Beach bug in the day. While a son of a bitch, a beach bug. Dobra, nieważne. Um. Dobra, nieważne. Nieważna jakaś osoba. You notice that Angela Death. Say.
Tak, że byli z Ace'em więcej niż kolegami. Ten człowiek, tak, że poznała go. Yy, był zwykłym mechanikiem w kwarcu. Wkurzył kogoś, zamknęli go. Załatwili to i on zaczął uciekać razem z nimi i nigdy nie przestał. Vargas dał mu uniform, chociaż formalnie chyba nie był rangersem. Tak, właśnie. Po prostu zawsze był. A teraz go nie ma. Trouble. Jakie kłopoty? Uh, he was working on the same thing Vargas has you work on. Trying to track down radio signals. Aha, czyli pracował nad wyśledzeniem tego sygnału. To była jego pewnie fiszka taka. Um, strasznie nudna naukowość. Ale Ice mówił, że ktoś, zdaje mu się, że ktoś za nim, śle- ktoś go śledzi. Ciekawe. Poprosiła, żeby pójść z nim, ale powiedział mi, żebym szła z powrotem do bazy. O! Sygnał przemówił do niego. Ciekawe. I should have gone with him. Why didn't I... Powinna z nim pójść. No niestety, za późno. Repeater units. Nie wiem, co do detalów, nie, więc nie wiem. Mambo jumbo, czyli jakaś takie czary mary. Hokus pokus. Zapytaj Woodsona. Dobra, zapytam. Rail Nomad Camp. Little... Czyli ktoś, kto chyba walczy. Oj, przepraszam. Walczą ze sobą. Aha. Walczą ze sobą Atchisonowie i Topekansowie. I mogło być ładne miejsce, ale dwie rodziny ze sobą walczą. Quartz. Thrasher.
Kwarc. Jakiś, nie wiem, czy to był bar, czy nieważne. Goodbye. O. Chce z nami iść właśnie. Czy się zgodzimy? O, of course, ona ma fajny karabin. Więc e, co? Sprawdźmy właśnie, co ma. Inventory. K ma coś takiego. Ace Wrench. Tylko ja sprawdzę, kim ja tego mogę użyć, ponieważ jest to blunt weapons. W sumie, w sumie... O, gdzie ty jesteś w ogóle? Angela Def. Ty jesteś, kotku, tutaj. I w sumie ja ci to zabiorę, tylko ty musisz to wyrzucić, bo ty nie chcesz tego oddać. I masz dziesięć pocisków do karabinu. Niezbyt dobrze. Więc tak, oddalmy się. Tu leży woreczek. I teraz podnieśmy to markiem. Pick up. Take out. Inventory. Na wszelki wypadek damy sobie to do tej łapki. To może być bardzo ciekawe w użyciu. I od razu sobie zmieńmy na to. Uhuhu, wielki kluczyk. Dobra, czy coś tu jest ciekawego? Nic więcej. Więc biegniemy sobie w dalszym kierunku. Jeszcze jedną odnogę będziemy chcieli wybadać. Będę chciał wybadać. O, i znaleźliśmy... Co żeśmy znaleźli? Coś do znalezienia. <laughs> Wykopki. O, świetnie. Znowu ammo dla naszego yy, snajpera. Czyli ile on już ma tych pocisków? czternaście. No bardzo miło. Generalnie. I możemy jeszcze ewentualnie pogadać z tym gościem, ale to nic nam nie da. No właśnie, to nic nam nie dało zdecydowanie. Może mało inaczej zareaguje. Nie bardzo. Nie bardzo inaczej. Tak, lecimy tyralierą do travelowania. Eee, jeszcze nie. Jeszcze chciałem zrobić save'a oczywiście. Save. Na piątce zasejwuję. Czemu by nie? Jest.
Ok. I teraz wyskakujemy. Tak, chcę. I teraz zobaczymy, jak wygląda podróż po mapce i co się z nią wiąże. Mam nadzieję przynajmniej taką. Dobra, to jest nasza... O Boże, ale głośno. Za głośno. Czy to jest music, czy to jest sound effects? Dobra. Zostaniemy przy takim nastawieniu. Tak, to jest ta cytadela, z której żeśmy przed chwilą wyszli.
Ranger Team Echo, this is Ranger Command. Come in.
Come in, come in, copy.
Roger, Echo one. Just making sure your radio is working. I'll be your disc. Remember, your main priority is to recover the repeater units Ace was carrying. We must, of course, bring Ace's killers to justice, but right now, that's secondary to discovering the location of that signal.
Ale ja chcę nie ugadać. Nie chcę Johnem Bravo. Dispatcher. Okej.
It is vital that all... Until now, Woodson's been our... Don't let that make you self-conscious or nothing. ten four, Echo one, carry on. Ranger Command out.
Okej. Czy możemy tutaj coś... Ja chcę nią podróż... Chociaż nie. Tak. Nic nie widzimy. Widzimy kawałeczek, ptaki latają, cytadela. Widzimy mm, jakieś dziwne coś. Jakby mapa, ale nie do końca. To jest poziom naszej, nasz poziom wody. Na ile dni nam starczy? O, to są opcje. Tu mamy inventory. Eee, tu mamy poziom radiacji. Poprzednio znalazłem. Tu mamy jakiś... Nie wiem, o co chodzi do końca. W końcu jak się tu poruszać? Oczywiście możemy robić to tak, ale jest to dosyć ryzykowne. Lepiej jest zaznaczyć cel i po prostu włączyć podróż. Co się będzie działo po drodze? Zobaczymy zaraz. Czy coś się będzie działo w ogóle. Jak widzicie, poziom wody nam się leciutko zmniejsza, ale zwiększa się również radiacja. To powinno być gdzieś tu, dokładnie. Schowana oaza i chcę uzupełnić wodę.
A jest już uzupełniona, więc ruszamy w dalszą drogę. Radio Tower Travel. Na razie radiacja jest niewielka. I mamy tutaj cel naszej podróży. Widzicie, mapka jest nawet... No, spora jest. Zdecydowanie. Okej. Okay. Ja bym teraz zasejwował przed wejściem w ten... Te... Chociaż... Wchodzę i sejwuję wtedy. Confirm. I włazimy sobie w nasz konkret tego miejsca. Mam taką nadzieję. Dobra.
Roger that, Echo one. ten four, Echo one, and check in immediately with any new info. Those repeater units are a top priority. Ranger Command out.
Dobra. Hmm. I teraz ja bym sobie wziął, z chęcią zasejwował. Pomimo, że mam coś takiego jak autosave. O nie, na piątce, na piątce przed chwilą żem save'ował. Na jedynce, niech będzie. Save. Jezu. Okej. Ciach. Oj, nie w tą stronę. O, coś się tam jakby świeciło. Idziemy to wziąć. Ranger Star. Take all. Jesus, that's nice star. How did it end? Uh, okay. Logbook updated. Zobaczmy. Discovered H Ranger Star.